Mamy godzinę 14:16. No, kotki tutaj jedzą. Kolega im tu podrzuca jedzenie. Bambusia tam. Tu Lolek. No a tutaj Kubuś przywiózł paczkę. Szramek. O. Jak Kubuś rozwalona?
Nie, no ale taka trochę...
Trzyma się.
Trzyma się, no. Taka puszki chyba.
Aha. DHL. Kurczę, Bolek.
Otworzyć?
No spróbuj.
O nie, coś nie wiem. Karma.
Sucha karma.
No.
Dobra. Mamy suchą karmę. Czy mamy tu, czy wiemy od kogo? No pisze tutaj, że pani Ela z Jarosławia, nadawca. Ale nie wiem, czy to nie jest hurtownia.
No nie wiem też nie wiem.
Nie? Dobra, Kubuś, to damy tutaj. Także dziękuję darczyńco. Połóż tutaj, Kubuś. O, dzięki Kubusiowi mamy karmę. <clears throat> Także dziękuję darczyńcy za karmę suchą, bo już się kończyła. I to jest duży worek, gdzieś chyba 18 kilo. Albo dwa, po mniej kilo. Nie? Szramuś, bambusia. Także akurat, bo już się kończyło.
No, tu już się kończyła karma. No i tu mamy worek duży. Bambusia, Szramuś. Zaraz wam puszkę otworzę. Pada. O, pysia pusia. Kiciusia. Zaraz wam dam kiciulki. Zaraz dam. Chodź piszczałka, chodź kicia. Chodź kiciulka, chodź, bo pada. O, a tam Lolek. Lolek, chodź. Chodź pieszczoch. No. Chodź Loluś, bo pada. Chodź Lolek. Szramek jest. Pysia pusia jest. A to kto? Jacuś? Tak, to jest Jacuś. I Lolek przyszedł. No, bambuś, pusia, pusia. No, kotki się chowają pod zadaszenie. A piszczałeczka już tu czeka. No dobra, kiciulki. To byłoby tyle. Także kochany darczyńco, Bóg zapłać za tą paczkę, za tą karmę suchą. Jesteśmy Ci wdzięczni i tak nam dopomóż Bóg. Pobłogosław, Panie Boże, aby się rozmnożyło. Kociarze całego świata, łączcie się. Amen.